Szóstego kwietnia święto tenisa stołowego u nas w Gorzowie. My mamy święto codziennie, bo codziennie gramy, codziennie trenujemy, także dla nas to jest nasz najlepszy sport ulubiony, nasza pasja dzieci przedszkolnych, młodzież, dorosłych. No myślę, że tutaj w mieście i, i na terenie Polski i na arenie też międzynarodowej widać naszych tenisistów z Gorzowa. Patrząc na historię tenisa stołowego, była już tutaj Ekstraklasa, Superliga, mamy wielu wychowanków, którzy zdobywają medale Mistrzostw Polski w różnych kategoriach wiekowych. W seniorach tutaj nasz wychowanek Samuel Kulczycki obecnie występuje w Niemczech w Mistrzostwach Polski Seniorów, zdobył ostatnio medal, nie obronił tytułu Mistrza Polski, ale to jest już taki światowy poziom tenisa stołowego. E, Tutaj jako zarząd z prezesem na czele Jędrzejem Kozłowskim próbujemy z drugim trenerem Romanem Wączkiem jakby wrócić do tych najwyższych osiągnięć, które są. Mamy ponad pięćdziesięciu dzieciaków małych, starszych, którzy liczą się obecnie na arenie wojewódzkiej. No ale też mamy na przykład Vanessę Kulczycką, która to jest czołówka Polski. Często tenis jest kojarzony z taką grą, że każdy umie grać. Jak już jako poziom taki rekreacyjny, to, to warto przyjść się poruszać. Jak przechodzimy już w poziom taki profesjonalny, to codzienne treningi, nawet dwa razy dzienne treningi, bez tego nie da się osiągnąć wyniku na arenie czy wojewódzkiej, czy ogólnopolskiej. Patrząc na nasz obiekt, który cały czas, że tak powiem, żyje i jest uczestników tutaj zajęć różnych bardzo dużo, jest to sport bardzo popularny i, i oczywiście zapraszamy wszystkich tutaj na naszą salę, na Starą Łaźnię do zabawy, a później może jakieś będą lepsze wyniki. Na tej sali i na naszych obiektach w Gorzowie trenują również tenisiści stołowi gorzowskiego Startu, także ta współpraca między tymi dwoma klubami układa się bardzo dobrze. Tenisiści niepełnosprawni osiągają sukcesy na arenie ogólnopolskiej, międzynarodowej. Mamy Mistrzostwa Europy, mamy siedmiu kadrowiczów. Właśnie w ostatni weekend wróciliśmy z drużynowych Mistrzostw Polski z Tarnobrzega. Tam wygraliśmy klasyfikację medalową, dwa złote medale, jeden srebrny, także przygotowujemy się do następnych Mistrzostw Polski indywidualnych w Gdańsku za trzy tygodnie, które będą taką formą sprawdzenia i przygotowaniem do Mistrzostw Europy, które już we wrześniu.
Wygrałam e, Mistrzostwa Europy w U trzynaście. Przygotowałam się no, solidnie, myślę. Bardzo dużo trenowałam i był bardzo dobry poziom. To moja pasja. Trenuję z tatą Y, Codziennie, a jeżeli go nie ma, to przychodzę tutaj na grupę do pana Marka Konieczki. No i trenuję tutaj d- dwa razy dziennie. Trzeba trenować solidnie, żeby coś osiągnąć. Moi bracia grali i ja też po prostu chciałam grać. Jak patrzyłam, jak oni grają, to mówię, dobra, idę na salę i, i idę spełniać swoje marzenia.